Oto Cupra Born e-Boost, ta wzmocniona. Czy aby na pewno? Zamiast czytać drobny druk, obejrzyj test. Sponsorem odcinka jest Autobaza kropka p l, najdłużej działający w Polsce serwis z historią pojazdów. Kupujesz auto używane? Koniecznie sprawdź historię pojazdu na autobaza kropka p l.
Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know, faster than ever. If I ever lose, I don't know, bigger and better. Hitting all the goals I can bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm going to the maximum, I'm bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum, I'm bigger, bolder, faster.
Cupra Born w dużym uproszczeniu to Volkswagen I D trzy w wydaniu Seata. Cupra to sportowa marka wywodząca się właśnie z Seata. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Seat zaprezentował koncepcyjny model el-Born, jak modna dzielnica w Barcelonie. Ale ze względu na pozycjonowanie Born zgubił L i trafił do droższej, bardziej sportowej marki Cupra. Technicznie Cupra Born jest podobna do I D trzy, ale model hiszpańskiej marki został zestrojony bardziej sportowo. Jest wersja z akumulatorami o pojemności pięćdziesięciu ośmiu lub siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin. W wersji z niższą pojemnością można zamówić funkcję e-Boost, która oprócz dodatkowych dwudziestu siedmiu koni mechanicznych obniża też czas od zera do setki z siedmiu i trzech dziesiątych do sześciu i sześciu dziesiątych sekundy. Przynajmniej w teorii, bo w praktyce wygląda to inaczej. Wersja z akumulatorami o pojemności siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin ma e-Boost w standardzie, ale czas od zera do setki powinien wynosić siedem sekund. Większa masa akumulatorów. Przy okazji, podobnie jak w I D trzy, wersja z bardziej pojemnymi akumulatorami ma homologację czteromiejscową. To, co odróżnia Borna od I D trzy, to wygląd. Wiem, że design jest subiektywny, ale gdybym miał wybierać między antropomorficznym projektem Volkswagena i sportowym Cupry, wybrałbym ten drugi. Podoba mi się przód, który nawiązuje bardziej do aut z napędem spalinowym niż do bezosobowej Tesli. Doceniam, że na masce Cupry nie ma tego takiego plastikowego garba, który jest na masce Volkswagena. Interesujące są też aerodynamiczne dodatki na progach, dyfuzor z tyłu, taka świecąca listwa biegnąca przez całą szerokość klapy bagażnika i fajnie, że klapa bagażnika jest w kolorze nadwozia, a nie piano black. Podobnie jak w I D trzy, również w Born lampy podzielone są na dwie części, tak aby nawet po otwarciu klapy widoczne były światła pozycyjne.
Bagażnik, tak samo jak w I D trzy, ma trzysta osiemdziesiąt pięć litrów pojemności, są haczyki na siatki z zakupami, gniazdo dwunastowoltowe. Doceniam podwójną podłogę, dzięki której po złożeniu oparć w drugim rzędzie otrzymujemy płaską przestrzeń ładunkową. Ale nie ma co zrobić z półką, nie mieści się pod podłogą. Na samym dnie bagażnika pod wykładziną jest schowek, w którym teoretycznie można przechowywać kable do ładowania, ale w wersji z rozbudowanym systemem audio połowę tego schowka zajmuje subwoofer. Nie ma też dodatkowego bagażnika pod maską, nie ma nawet miejsca na aftermarketową kuwetę, jaką widziałem już do kilku modeli elektrycznych. Z tyłu znów podobnie jak w I D trzy, z tą różnicą, że nie ma przebicia do bagażnika. Podłokietnik jest w standardzie w wersji z akumulatorami o pojemności siedemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin, bo to jest samochód czteromiejscowy, a w modelach z akumulatorami o pojemności pięćdziesięciu ośmiu kilowatogodzin podłokietnik z tyłu jest w pakiecie z opcjonalnymi tapicerkami. Elektryki doskonale sprawdzają się w miastach, gdzie liczą się kompaktowe rozmiary i zasięg. Nie chcesz drogiej Cupry? To może Nissan Leaf. Na przykład na autobaza kropka p l znalazłem egzemplarz, który być może rozpocznie kiedyś tournée po Polsce. Samochód jest do importu ze Stanów Zjednoczonych z uszkodzonym tyłem, a kto wie czy nie i akumulatorami. Jeśli za jakiś czas trafisz na niego w jakimś serwisie ogłoszeniowym, zapewne naprawionego już, miejmy nadzieję, sprawdź jego historię na autobaza kropka p l. Za nie więcej niż siedemdziesiąt złotych w autobaza kropka p l kupujesz raport, który zawiera między innymi informacje o przebiegu i ewentualnych uszkodzeniach, wyciąg z ewidencji pojazdów poszukiwanych czy zdjęcia. Przed zakupem używanego auta skorzystaj z linku w opisie pod filmem. W ten sposób pomagasz sobie i wspierasz kanał Marek Drives, za co serdecznie dziękuję. Kokpit też jest podobny do tego w I D trzy, ale moim zdaniem nieco lepiej rozwiązany. Od lewej mamy panel świateł, na którym z jakiegoś powodu Volkswagen umieścił też przyciski do dmuchawy przedniej szyby i ogrzewania tylnej szyby. Po co? Zaraz wyjaśnię, jak tylko dojdziemy do systemu inforozrywki. Przed kierowcą jest mały wyświetlacz, na którym są informacje z systemów wspomagających kierowcę, z nawigacji i oczywiście prędkościomierz, jest też zasięg i poziom naładowania baterii, tu już wyrażany w procentach, a to ostatnie pojawiło się dopiero po którejś aktualizacji oprogramowania.
Z boku wyświetlacza jest selektor kierunku jazdy. Na kolumnie kierownicy jest też przycisk do uruchamiania i wyłączania pojazdu, chociaż w większości przypadków jest on zbędny. Samochód włącza się po naciśnięciu pedału hamulca i po załączeniu, wybraniu kierunku jazdy, natomiast po załączeniu trybu P i puszczeniu hamulca się wyłącza. Jest to o tyle irytujące, że jeśli na przykład chcesz posiedzieć chwilę w samochodzie, to zaraz ci się wyłączy ogrzewanie i tak dalej, więc ten przycisk jednak się przydaje. A teraz przechodzimy do pięty achillesowej grupy Volkswagena, czyli do systemu inforozrywki, za który w Wolfsburgu posypują już głowy popiołem, te głowy, które jeszcze nie poleciały. Jeszcze przed debiutem I D trzy w dwa tysiące dwudziestym roku niemieckie media podawały, że są duże problemy z oprogramowaniem i to, co Volkswagen wypuścił wtedy na rynek, rzeczywiście trudno było oz-, nazwać, e, rozwiązaniem gotowym do pokazania klientom, ale stało się. System był niestabilny, lagował i co najgorsze służył i nadal służy do obsługi wszystkich aspektów samochodu, w tym klimatyzacji, czyli może się zdarzyć, że kierowca nie mógł nawet włączyć wspomnianego ogrzewania tylnej szyby, bo system cały czas szukał odpowiedzi na wielkie pytanie o życie, wszechświat i całą resztę. Spoiler, odpowiedź brzmi czterdzieści dwa. Od debiutu I D trzy Volkswagen wypuścił kilka aktualizacji systemu, które nieco poprawiły stabilność, wprowadziły nowe lub brakujące na przykład funkcje, które były już opłacane. Ale uważam, że kierunek, który Volkswagen obrał parę lat temu, jest fundamentalnie zły. Po lifcie ponoć ma się pojawić uu, podświetlenie tego paska, gdzie jest głośność i ustawiania temperatury, ale mam nadzieję, że w kolejnej generacji powrócą fizyczne przyciski. Te mają powrócić na kierownicę, bo te dotykowe są beznadziejne. Cupra ma pod spodem to samo co Volkswagen, ale z inną grafiką. Kiedy system naprawdę się wyłączy, na przykład przez noc, przy pierwszym uruchomieniu auta danego dnia ładowanie może trwać na tyle długo, że płynność działania może powrócić dopiero po paru minutach od ruszenia. W międzyczasie zdarzają się sytuacje, w których na przykład naciskam przycisk, nic się nie dzieje, więc naciskam go ponownie, co anuluje moje pierwsze polecenie. Albo pojawiający się po każdym uruchomieniu monit o trybie online. Rano jest zimno, więc interesuje mnie przede wszystkim ustawienie klimatyzacji. Ustawienia te mogę wywołać nad monitem, ale nie przejdę już z nich nigdzie dalej. Muszę zamknąć ekran klimatyzacji i zatwierdzić tryb przetwarzania danych. Dopiero wtedy mam dostęp do pozostałych funkcji.
Same ustawienia klimatyzacji są tak skomplikowane, że dotarcie do ogrzewania kierownicy może wymagać nawet trzech czterech kliknięć, zależy z którego miejsca zaczynasz. Teoretycznie samochód sam dobiera jakieś ustawienia, zapewne abym nie musiał grzebać w tym beznadziejnym systemie, ale ja jestem dziwny i lubię sobie sam ustawić poziom ogrzewania kierownicy i foteli. Myślę, że wyjaśniłem już, co jest nie tak z systemem inforozrywki w elektrykach na płycie M E B grupy Volkswagena. Możemy iść dalej. Tak powinno było od początku wyglądać wnętrze I D trzy. Czuć tu jakość ze starszych generacji Golfa, do których się wsiadało i wiadomo było, że to coś lepszego niż Peugeot czy Ford. Tak jest w Cuprze Born. Wsiadasz i wiesz, że to coś lepszego niż, z całym szacunkiem, Volkswagen. Wiem, że to kwestia preferencji, ale ja wolę zabudowaną środkową konsolę Cupry od półotwartej przestrzeni w Volkswagenie. Wolę środkowy podłokietnik ze schowkiem od tych indywidualnych podłokietników w Volkswagenie. Uwaga, telefon może się ześlizgnąć z ładowarki indukcyjnej i wpaść głębiej do schowka. To akurat słaby pomysł. Uchwyty na napoje są duże, schowek przed pasażerem przeciętnych rozmiarów. Za to kieszenie w drzwiach są obszerne. Pozycja za kierownicą jest ok dla mnie, sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wzrostu i dla Ani sto sześćdziesiąt centymetrów wzrostu. Ania docenia, że wyświetlacz przed kierowcą porusza się razem z kolumną kierownicy, dzięki czemu zawsze widzi jego zawartość. Ja mam tylko problem z widocznością za słupkiem A. Mój wzrok jest na takiej wysokości, że na skrzyżowaniach muszę przesuwać głowę, żeby lepiej za niego widzieć.
Max power, I'm about to go bigger and better. If I ever lose, I don't know I'm faster than ever. If I ever lose, I don't know I'm bigger and better. Hitting all the goals I can. Bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster. I'm going to the maximum. I'm bigger, bolder, faster.
To jest Cupra Born z akumulatorem o pojemności pięćdziesięciu ośmiu kilowatogodzin i pakietem e-Boost. Obiecywany zasięg do czterystu dwudziestu kilometrów, a obiecywany czas od zera do setki to sześć i sześć dziesiątych sekundy, tylko że nie zupełnie. Z zasięgiem będzie łatwiej, bo już chyba nikogo nie dziwi to, że nawet w lecie może wystąpić spora rozbieżność między dani-, danymi producenta a rzeczywistym zasięgiem, a kiedy dojdzie do tego niska temperatura, zasięg kurczy się jeszcze bardziej. Na przykład, kiedy nagrywam ten test, od wielu dni temperatura na zewnątrz jest około zera. Naładowany do pełna samochód pokazuje zasięg niecałe dwieście pięćdziesiąt kilometrów. Nawet jeśli komputer pokładowy uwzględnił próby przyspieszenia, to powinien też był wziąć pod uwagę kilkadziesiąt kilometrów spokojnego prowadzenia, kiedy nagrywaliśmy na przykład przejazdy i tym podobne. Ale kiedy jeżdżę w taką pogodę, komputer pokazuje zużycie energii na poziomie wysokich kilkunastu, a czasem nawet powyżej dwudziestu kilowatogodzin na sto kilometrów i to mimo opcjonalnej pompy ciepła, więc trudno będzie osiągnąć choćby trzysta kilometrów.
A co z czasem od zera do setki? Zmierzyłem i w trybach normalnym, performance i Cupra wychodziło mi siedem i siedem dziesiątych sekundy. Wyniki były powtarzalne mimo wilgotnej nawierzchni, więc zacząłem podejrzewać, że może to z samochodem coś jest nie tak. Zapytałem tak zwanego Cupra Mastera i dowiedziałem się, że podana maksymalna moc układu napędowego jest możliwa do uzyskania tylko w określonych warunkach. Dla wersji e-Boost maksymalna moc wyjściowa jest dostępna czasowo wyłącznie przy wyborze profilu Cupra, a przede wszystkim wtedy, gdy maksymalna temperatura akumulatora wysokiego napięcia znajduje się w zakresie między dwadzieścia trzy a pięćdziesiąt stopni oraz poziom jego naładowania jest większy niż osiemdziesiąt procent. Ponadto tryb e-Boost działa tylko tak naprawdę przy ruszaniu i jest aktywny przez trzydzieści sekund od naciśnięcia, y, przycisku Cupra. Mm. Czyli masz szansę z niego skorzystać w lecie, ale w sumie też nie za często, bo przecież lepiej nie ładować akumulatora cały czas do stu procent. I żeby nie było, to wszystko jest w cenniku, tylko bardzo drobnym drukiem. I drobny druk mało kto czyta i dlatego słyszycie to ode mnie. Co ciekawe, Volkswageny z serii I D osiągają podane parametry przyspieszenia, bo z zasięgiem to różnie. Skoro już wiemy, że Cupra Born nie dostarcza obiecywanych osiągów, przejdźmy do prowadzenia, które jak na elektryczny samochód na płycie M E B potrafi być angażujące. Ale co z tego, skoro jest mokro i ślisko, więc kontrola trakcji wcina się nawet przy parkingowych manewrach. Kamera trzysta sześćdziesiąt tylko w jednym z pakietów, którego tu akurat nie wybrano. Systemy wspomagające kierowcę są i działają dobrze, ale za te pieniądze lepiej, żeby coś dobrze działało. Dobrze działa też planowanie trasy z ładowaniem, jak już system się załaduje. To znaczy po wpisaniu odległego celu nawigacja zaplanuje przystanki po drodze i te będą się na bieżąco zmieniać w zależności od prędkości i warunków na drodze. Takiego rozwiązania brakuje na przykład w Kii i Hyundaiu, bo tam system podaje tylko ładowarki w okolicy, a nie informuje o planie przystanków na ładowanie po trasie. W Nissanie planowanie trasy też jest niedoskonałe. Cupra Born może być też wyposażona w wyświetlacz przezierny z poszerzoną rzeczywistością. To rozwiązanie nie było gotowe na debiut w dwa tysiące dwudziestym roku i Volkswagen wprowadził je, czy wypuścił je dopiero wraz z jedną z aktualizacji oprogramowania. Od tego czasu podobne rozwiązanie widziałem między innymi w Mercedesie i szczerze mówiąc wolę chyba zwykły wyświetlacz przezierny, na którym pojawiają się statyczne strzałki, ale okej, co kto lubi. Poza tym mam wrażenie, że wyciszenie w Cuprze Born jest słabsze niż w I D trzy. Przednia szyba akustyczna jest w pakiecie z wyświetlaczem przeziernym, ale nie ma słowa o bocznych przednich szybach, a być może to właśnie ich brak sprawia, że słyszę każdy mijający mnie pojazd.
Cupra Born przyjmuje do stu dwudziestu kilowatów z szybkiej ładowarki. Pokładowa ładowarka jedenastokilowatowa pozwala załadować się ze złącza typ dwa do pełna w około sześć godzin. Ceny Cupry Born zaczynają się od stu osiemdziesięciu siedmiu tysięcy trzystu złotych za wersję z akumulatorem o pojemności pięćdziesięciu ośmiu kilowatogodzin bez e-Boost. Testowy egzemplarz z e-Boost i wyposażeniem dodatkowym kosztuje dwieście trzydzieści tysięcy złotych. Zaczynałem test Cupry Born mile zaskoczony wyglądem zewnętrznym samochodu i jakością wnętrza. Potem zderzyłem się z systemem inforozrywki, który poza bardzo dobrym planowaniem trasy z ładowaniem nadal nie jest wiodącym rozwiązaniem na rynku. A na koniec okazało się, że obiecywane tłustym drukiem osiągi są drobnym drukiem podważane. Punkty za starania Cupra, ale dla mnie to za mało. A jak Tobie podoba się Cupra Born? Napisz mi w komentarzach pod filmem. Jeśli podobają Ci się moje sarkastyczne, do rzeczy, a może nawet nieco zabawne testy, zasubskrybuj kanał Marek Drives i daj łapkę w górę. Naciśnij też dzwoneczek, aby nie przegapić nowych odcinków. Chcesz więcej i na luzie? Wbijaj na kanał Ania i Marek Jadą, link na ekranie. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.